Halo, dzień dobry, z tej strony Janusz i dzisiaj pokażę wam, jak naprawiać domy, a bardziej jak malować, ponieważ mamy zlecenie w tym oto pięknym domu, domie, mieszkaniu, posiadłości, w której mamy pomalować ściany 24 metry kwadratowe kuchni. A gra nazywa się ogólnie House Flipper. Halo, witam was wszystkich w House Flipperze, w grze, w której sprzątamy, naprawiamy, jesteśmy normalnie taką złotą rączką od wszystkiego i nie wiem dlaczego w ogóle zacząłem ledwo gra i już mam 115 tysięcy, miałem 115, chwilę sobie pograłem, ale dobra, i zacznijmy może od gry. Gra jest, tak jak powiedziałem, o naprawianiu, o burzeniu, o malowaniu, o sprzątaniu i dzisiaj sobie w nią pogramy, ok? Bo się tak zastanawiałem, w co sobie chciałbym ponagrywać, pograć. Nie chciało mi się w Minecrafta, to dzisiaj sobie pomalujemy ściany w House Flipperze. Troszeczkę pograłem, jak mówiłem, tam 40 minut jakoś tak. Stwierdziłem, że no nie będziemy przecież od sprzątania zaczynać, tylko od razu z grubej rury pójdziemy na malowanie domu, który tu trzeba pomalować ściany na amarantowy i szary, ok, bo nie znam się na kolorach, to amarant, ok, od razu sobie kupmy może z dwie puszki, a no dobra, dwie puszki i dwie puszki szarej, dark grey, grey, ok, sobie jeszcze dwie puszeczki, mogłem się przygotować, ale wiecie, no nie kupiłem. Tutaj sobie zmieniamy, że chcemy mieć pędzel, znaczy wałek wałek z wałkiem. No i sobie moczymy i malujemy, tak? Dobra, to malujemy, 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 malujemy. Gra ogólnie wyszła, znaczy jest w becie, ale powiem wam, że w tej becie strasznie dużo się zmienia, jak przykładowo jakieś zmienianie głupich włączników, to powiem wam, że kiedyś było inaczej, to gra jest coraz bardziej rozbudowywana i gra, jakby kogoś to ciekawiło i też chciałby zostać Januszem naprawiania, Januszem remontów, to gra wyjdzie jakoś w marcu, już będzie dostępna dla wszystkich, jakby ktoś chciał, to ma linka nawet w opisie. Wrzucę wam linka, tak jak zawsze, linka do gry na Steama. To możecie sobie dodać grę do listy życzeń i wtedy będziecie najszybciej się dowiecie, kiedy gra będzie w ogóle dostępna. Dobra. Pierwsza ściana a jeszcze na górze, to jednak pierwsza ściana nie pomalowana, jeszcze w ogóle wskoczmy sobie na szafki, bo czemu nie? I sobie musimy pomalować. Gra ogólnie jakiś czas temu znalazłem na YouTubie, co nie? Że ktoś tam sobie nagrywał i stwierdziłem, ej, jaka fajna gra, też chcę sobie w nią zagrać, no i gram, co nie? No No gram. I powiedzcie, czy wam się gra podoba, czy chcecie zobaczyć jeden odcineczek, a jeśli tak, to co? Czy chcecie zobaczyć więcej odcinków, a jeśli tak, to zawsze byśmy mogli sobie coś tam pomalować, poburzyć, posprzątać, czy coś, a w sumie to w prawdziwości się robi takie rzeczy, a ja jeszcze będę to w grze robił, no nieźle, nieźle. Dobra, nieważne, bo gadam o jakichś głupich... Czemu nagle się jasno zrobiło? Nie wiem. To normalnie jest taki trochę Simsy, które nagrywałem w ogóle jeden odcinek, tylko no troszeczkę ciężej, bo wiecie, no zrobić dom, bo trzeba każdą ścianę samemu pomalować, wszystko zrobić samemu, a taki też trochę Minecraft, że dom. Nasz Janusz nie zamartwiać się tym, że tu jest jakiś grzejnik, tylko sobie bezproblemowo maluje i już mamy, o jeszcze tutaj, no jak ja mógłbym zapomnieć nad oknem, co nie? Ale dobra, już się poprawiam. I napiszcie mi też, czy chcecie zobaczyć, tak jak mówiłem, więcej filmów z tej gry, czy jednak nie. I nie wiem, ile my sobie dzisiaj pomalujemy, ile porobimy, ale mam nadzieję, że jakoś ten film wyjdzie i jakoś to wyjdzie, co nie? Ale sobie powiem wam, że po jakimś czasie, nie tej farby w ogóle nabrałem, po jakimś czasie to ten dźwięk staje się denerwujący, co nie? Ponieważ no tak słuchasz i tak i tak ciągle to naprawdę jest denerwujące i cieszę się, że mamy tak mało do pomalowania, a nie 15 kilometrów kwadratowych ścian, a tylko 20 metrów. I powiedzcie, czy lubicie w prawdziwości, w realistyczności, czy jak to tam woli. Dobra, już pomalowaliśmy. Uff, w końcu to... A, nie możemy sprzedać. No trudno. Czy w prawdziwości, realistyczności, czy lubicie malować ściany? A jeśli tak, to kiedy ostatnio malowali? Głupie pytanie, ale dobra. I teraz tak, szukamy pomieszczenia, w którym musimy zamontować coś. O, tu mamy zamontować, jak widzicie, no tam w rogu, tam pod mapą, tam w prawo, górny róg. Mamy zamontować gniazdko, tylko gdzie to gniazdko może być? A no przecież to normalne, że gniazdko się montuje tam, gdzie jest najgorszy dostęp, bo przecież wiecie, w nocy jakoś wykrzywiasz rękę, żeby wsadzić i podłączyć telefon do ładowania. Ale dobra, no teraz Zobaczcie, jak się wymienia gniazdko. Trzeba po pierwsze odkręcić śrubkę. Teraz zdejmuje się pokrywę, jak widzicie. Kolejne śrubki, jedną i drugą, po czym trzeba zdjąć i założyć nowe. I teraz jakieś kabelki. Tych kabelków kiedyś nie było, co nie? To teraz trzeba je przykręcić. W ogóle teraz ten kabelek się chyba prostuje, tak jak mi się wydaje. I uwaga, to nie jest wcale aż takie rozbudowane, jak sobie myślicie, że ja to tu mogę sobie myszką przeciągać. Nawet wam włączę kursor. Uwaga, widzicie kursor. Trzymasz lewy guzik, a to samo podjeżdża. To nie jest takie rozbudowane, jak myśleliście, co nie? I teraz po prostu klikamy sobie na śrubki, montujemy. Nagle stało się czyste i mamy... Chwila, może wyłączę wam ten kursor, bo po co wam ten kursor na tym nagraniu? Tak jest bardziej realistycznie, bo przecież w prawdziwości to nie ma takich kursorów. Ale dobra, mamy 100%, możemy kończyć nasze zlecenie. Tu jest jakiś tam ranking, ale powiem wam, że chyba ten ranking nie działa. To możemy sobie kliknąć OK, bo i tak się nie wczyta ten ranking. Jak widzę, 13 minut nagrywamy, to może jeszcze jedno zlecenie. To jest w ogóle nasz dom, co nie? Widzicie, tu jest nasz dom. Mamy tu łazienkę, mamy tu nasz pokój, oczywiście nieogarnięte łóżko. Powiem wam, że bardzo ładnie ono wygląda, wygląda jak moje aktualnie. Nie no, może nie do końca, ale troszeczkę wygląda jak moje w ogóle. No, nieźle. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy kuchnię. Bardzo ładną, elegancką kuchnię i tu jest nasze biuro. Wiecie, co najbardziej się zastanawiam? Że nie mamy drzwi do... A, nawet nie napiszę, ale że gdzieś zgubiłem klucz do balkonu, do ogródka, co nie? Tylko że jest taki problem, że jak wyjdziemy sobie na zewnątrz i pójdziemy tędy, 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 to mamy tu dostęp. To po co mamy otwierać te drzwi? Nie wiem. Ja tego nie rozumiem, ale jak widzicie, mamy też duży trawnik, który może będziemy w ogóle kiedyś... Ciekawie by było, gdyby było koszenie trawnika, co nie? To może twórcy dodają, czy coś, bo pewnie no nie mamy dostępu do kosiarki. Może trzeba kupić, może jeszcze nie odblokowaliśmy, zobaczymy na filmie. Jeśli oczywiście będziecie chcieli. Trzeba ścianę rozwalić. O, to mamy nową rzecz, jaką jest młotek. Mamy chyba pewnie już młotek. No, mamy budować ściany, możemy niszczyć coś młotkiem.
Chyba nie o to chodziło. Wejdźmy i zobaczmy, co jest do zniszczenia. Jest to ściana do zniszczenia, jak widzicie na minimapie, więc może... A, i te drzwi trzeba po pierwsze sprzedać. W grze jest możliwość kupienia domu, po czym go odrestaurowanie i sprzedanie. Tylko że... No, halo, ściana. Tylko że podobno no, to nie jest w ogóle opłacalne, czy coś. I nie, może już twórcy to naprawili, bo jak pamiętam po filmach, że ktoś tam kiedyś kupił dom, odrestaurował go i był na zero, czy coś. Nie, może już twórcy... A, to jest... Ups, chyba o to chodziło. Jeszcze musimy to sprzedać. I wyburzyć resztę ściany. Strasznie, strasznie długo się ją wyburza, jak widzicie, ale no powiem wam, że w prawdziwości nie jest szybciej. To fajna misja. Nie mogę się ruszać. Super, super. Halo! Ruszać się nie mogę. Może sobie w nogi walnę i będę... Za mało nam płacili, dlatego nie skończyliśmy tamtej misji. Ale dobra, może wam jeszcze na koniec tego filmu pokażę te domy inne, co nie? Bo możemy sobie kupić ogólnie dom. W internecie, jak widzicie, mamy parę domów. O, jest moje, nawet mój Steam czy coś. Mamy kilka domów. Możemy kupić sobie za 90 tysięcy, 119, na ten nas prawie stać, za 114, 190 tysięcy i 77. Tak jak widzicie, moglibyśmy jakiś sobie odrestaurować dom, ale no powiedzmy, że na razie zbieramy na dom, ok? W tym filmie będzie to na tyle. Możecie dać mi znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć więcej tej gry. W całym filmie jedynie pomalowaliśmy parę ścian. Zmieniliśmy gniazdko, zniszczyliśmy parę ścian i pomalowaliśmy i to tyle. To ja wam dziękuję za obejrzenie, zapraszam do kolejnych, jeśli będą. Jutro będzie Minecraft, ale to taki spoiler. To na razie, cześć, pa pa.